No dzień dobry, dzień dobry, moje kochane raki. Wow, ale wyskoczyła Wam karta. Dobra, już ją mam. <laughs> Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 27 czerwca do 3 lipca 2022 roku. Pamiętajcie, że czytania są ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem, jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, także bardzo proszę zapoznajcie się z tymi informacjami, szczególnie jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz. No i co, kochani, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli macie ochotę, napiszcie komentarz, a jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz i Wam się spodoba, to oczywiście zapraszam do subskrypcji. Moje kochane raczki, 100 lat, 100 lat. Wszystkiego najlepszego dla tych, co obchodzą urodzinki w nadchodzącym tygodniu. Spełnienia marzeń dla Was, kochani. I z góry przepraszam, jakbyście słyszeli mój wentylator z tyłu, także, bo może trochę szumić, ale zamknęłam okno, żeby nie było słychać, wiecie, odgłosów z ulicy, a jednocześnie w chałupie się tak duszno zrobiło, że masakra, więc wentylator będzie chodził, więc z góry za niego przepraszam jak coś. <laughs> Dobra, raczki, lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co miłego się może wydarzyć, a na co warto uważać? Co w miłości, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Dobra? I oczywiście karta opiekuńcza dla Was. Karta opiekuńcza na nadchodzący tydzień. Karta opiekuńcza. Przyjaźń. Przyjaźń. Skontaktuj się z przyjacielem. Kiedy spotkasz się z bratnią duszą, uwierzysz, przepraszam, nie uwierzysz, tylko ujrzysz siebie w lepszym świetle. Pięknie. Dobra, to sobie kładziemy tutaj naszą kartę opiekuńczą. Czekajcie, ja sobie może przesunę. O, tak chyba będzie lepiej dla mnie. Dobra, talia dopowiadająca jest i lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Siódemka mieczy, kochani, siódemka mieczy. No jako energia ogólna, no taka podstępna energia bym powiedziała. Może podstępem będziecie chcieli coś tutaj ugrać, wygrać, zdobyć. <laughs> Możecie niekoniecznie używać legalnych środków, by to zrobić. Mam nadzieję, że nie posuniecie się do takich rzeczy, ale to jest taka podstępna energia troszeczkę, wiecie. Także uważajcie tutaj na takie pójście na skróty, bym powiedziała. Uważajcie na pójście na skróty, ponieważ siódemka mieczy no jest trochę takim pójściem na skróty, co mogę zrobić szybciej, co mogę zrobić krócej, co mogę obejść, jakie ustawy, jakie umowy, jakie papierkowe sprawy, żeby coś osiągnąć szybciej, lepiej i tak dalej, i tak dalej, nie? Tutaj to tak uważajcie na takie podstępy i tego typu rzeczy.
Kochani, siódemka mieczy też tutaj jest taką informacją, że możecie po prostu nie mieć ochoty mówić komuś prawdę, tego typu rzeczy. To też lepiej czasem nic nie mówić niż kłamać, także no nie będę Wam tego <laughs> mówić. Siódemka mieczy może też świadczyć, że po cichu chcecie się wymiksować z czegoś, z jakiegoś związku, relacji, z jakiejś sytuacji. No ta karta przestrzega w tym tygodniu przed właśnie takim oszukiwaniem innych, ale też oszukiwaniem samego siebie, bo siódemka mieczy czasami dla mnie jest kartą takiego autosabotażu, że oszukujemy sami siebie, że czegoś nie damy rady zrobić, albo że coś jest nie dla nas, albo nie wiem, wymyślamy jakieś tego typu rzeczy. Także też uważajcie, żeby po prostu no nie okłamywać samych siebie, tak? No dobra, ciekawie wyszło, ciekawie jak na początek. Dobra, co miłego się może wydarzyć? Głupiec, nowy początek, wow! Jakieś zaufanie, wskoczenie w coś, zaryzykowanie. Głupiec oznacza jakąś nową podróż, nową przygodę, nową sytuację, nowy związek, nową przygodę, nowe miejsce zamieszkania, nową pracę, nowe hobby, cokolwiek to jest. Ale zdecydowanie oznacza taki skok na głęboką wodę, zaryzykowanie czegoś, zostawienie przeszłości za sobą, żeby rozpocząć właśnie jakiś nowy etap. Zobaczmy, o co chodzi z tym głupcem. Czwórka mieczy, as buław i arcykapłanka. Ale wy jesteście tutaj tajemniczy w tym tygodniu. Rycerz kielichów, ósemka mieczy, król buław. Wiecie co? Część z Was może myśleć tutaj o jakimś wyjeździe. Po prostu odpoczynek, relaks, wakacje, coś tego typu. Czwórka mieczy. I jeżeli w tym tygodniu zdecydujecie się na taki wyjazd, tak, rozpoczęcie czegoś nowego, to będzie dla Was bardzo ważny wyjazd, ponieważ może tam wpaść Wam jakiś nowy pomysł, nowa idea do głowy, coś, co w głębi duszy czujecie, że się zbliżało, ale jeszcze nie do końca wiedzieliście, co to jest. Możecie doznać takiego oświecenia wręcz, bym powiedziała, z tą arcykapłanką. Tak jak mówię, jakaś nowa inspiracja się pojawi, jakieś rozwiązanie jakiegoś problemu, ponieważ ósemka mieczy też może świadczyć, że od jakiegoś czasu głowicie się nad jakimś problemem, coś jest nie tak, coś jest trudnego do rozwiązania w waszym życiu, to podczas jakiegoś wyjazdu albo relaksu, albo nawet nie musi być wyjazd nie wiadomo jaki długi, to może być wyjazd po południu za miasto, gdzieś na łono natury. Dostaniecie jakiegoś takiego olśnienia, jakiejś inspiracji, dzięki czemu wyjdziecie z jakiegoś Z jakiegoś takiego martwego kręgu i no podejmiecie jakąś decyzję. O, dziesiątka pentakli, a propos może jakiejś inwestycji, a propos pracy, a propos swojego dalszego życia, a propos jakichś rodzinnych spraw, ale będzie tu inspiracja, zdecydowanie coś w Was poderwie do działania. Pójdziecie tutaj zdecydowanie za głosem serca, moi kochani. To jest pierwsza rzecz, którą tu zobaczyłam. Druga rzecz dotyczy bardziej właśnie miłosnych spraw i będę mówić tutaj do moich singli. Kochani, jeżeli w ostatnim czasie jesteście no właśnie tacy wycofani, nie mieliście ochoty na randki, na spotkania, może leczyliście swoje serce po jakimś trudnym rozstaniu, była potrzeba zamknięcia się na miłość, zamknięcia się na inne osoby, to w tym tygodniu powiem Wam tak, że to się może już zmienić. Możecie dojść do wniosku, że już starczy tego leczenia, ponieważ w Waszym życiu może pojawić się ktoś nowy, bardzo inspirujący. No, tak jak mówię, tu mamy tego asa buław, mamy też tego króla buław na spodzie. Głupiec to jest dla mnie energia barana, więc może ktoś taki ognisty wkroczyć w Wasze życie. Może to być jakiś tajemniczy wielbiciel, który już dłuższy czas się Wam przygląda i w końcu przystąpi do akcji. A może, kochani, to być po prostu taki impuls, że ktoś nagle pojawi się w Waszym życiu, ale Wy na poziomie tym takim intuicyjnym, duchowym poczujecie, że no, z tego może być coś więcej. Ta osoba wyrwie Was tutaj z takiego zamkniętego kręgu. Mam wrażenie, że pozwoli dostrzec nowe możliwości, albo pozwoli Wam dostrzec, że miłość może być naprawdę piękna, że może być ekscytująca, że może być fascynująca i że tak powiem, warto kochać i warto się otworzyć na tą miłość po raz kolejny, tak? Spróbować i zobaczyć, co to przyniesie. No, dziesiątka pentakli na spodzie świadczy o tym, że ta osoba może zostać zdecydowanie z Wami na dłużej. Dobra, na co uważać? Zobaczmy. Paź pentakli, czyli na wszelkiego rodzaju takie inwestycje w sensie finansowe, bym powiedziała, podpisywanie nowych umów, ubezpieczeń, jakiejś takiej szybkiej chęci wzbogacenia się. A z tą siódemką mieczy, no może być tak, że może się pojawić właśnie jakaś szybka chęć wzbogacenia się, podpisania jakiejś cudownej umowy, wiecie o co chodzi, ale tutaj uważajcie, uważajcie, sprawdzajcie wszystko drobnym druczkiem, ponieważ to może nie być takie, wiecie, idealne, tęczowe, jakby się wydawało tutaj z tej karty, tak? Więc bądźcie ostrożni, zanim podpiszecie coś, szczególnie coś, co wymaga inwestycji finansowych. Dobra, co w miłości? Zobaczmy. A w miłości mamy dziesiątkę mieczy. No dziesiątka mieczy nie jest fajną energią. To jest energia bardzo ciężka, trudna, energia zakończeń, mieczy wbitych w plecy, ale to jest jednocześnie energia uwolnienia, uwolnienia od jakiejś trudnej sytuacji. Dziesiątka zawsze redukuje się do jedynki, czyli gorzej już być nie będzie, może być tylko lepiej. Coś trudnego się u Was, kochani, kończy. Dla części z Was może to być zakończenie jakiegoś trudnego związku, trudnej relacji. Dla części z Was może być to po prostu uwolnienie się od jakichś problemów, zakończenie jakichś trudności właśnie w związku.
Dla moich singli mam wrażenie, że zakończenie właśnie jakichś trudnych sytuacji w innych związkach i w końcu może nad Waszym niebem wyjdzie słoneczko. Mam taką nadzieję. Zobaczmy tą dziesiątkę mieczy. Wisielec. Szóstka mieczy. Oj, coś się odwróciło. I dziewiątka kielichów, przepięknie. Trójka kielichów, fajnie, kochani, fajnie. No dla niektórych z Was może to być zakończenie relacji, ale z tą trójką kielichów na spodzie bardziej widzę tutaj uleczenie jakiejś relacji. Uleczenie, dojście do ładu, pójście do przodu, spełnienie marzeń, tak? Rydwan, pokonanie trudności, podjęcie jakichś ważnych decyzji w związku z jakimś rozczarowaniem i powrót do takich momentów szczęścia, radości i spełnienia w związku. No kochani, wygląda na to, że tu między Wami był jakiś moment zawieszenia. Wisielec, może nie rozmawialiście ze sobą, może była jakaś trudna kłótnia, może była jakaś trudna sytuacja między Wami. Jedno jest pewne, ruszacie do przodu. Dla części z Was ten wisielec może oznaczać, że spojrzeliście z innej perspektywy na ten związek, na tą relację, na tą sytuację. Tak samo może partner, partnerka spojrzał z innej perspektywy i nie wiem, weszliście tak jakby też w swoje buty, wiecie, o co chodzi. Czasami kłótnie wynikają z tego, że my mamy gdzieś tam, jesteśmy w zamkniętej klatce, partner, partnerka jest w zamkniętej klatce i traktujemy siebie jak rywali, zamiast współpracować i wspólnie rozwiązać jakiś problem. Także może ten wisielec oznaczyć po prostu spojrzenie na tą sytuację z innej perspektywy, dzięki czemu możecie znaleźć rozwiązanie i spełnić jakieś swoje marzenie. Szóstka mieczy może oznaczać jakąś przeprowadzkę, wyjazd, podróż wspólną, która przyniesie właśnie uzdrowienie i uleczenie, ale szóstka mieczy przede wszystkim dla mnie jest opuszczeniem tej energii piątki mieczy, czyli konfliktów, lęków, strachów, jakichś sporów i pójście, popłynięcie na te łagodniejsze wody, dzięki czemu dziewiątka kielichów znowu taki spokój, szczęście zagości w waszych relacjach, no i trójka kielichów oznacza uleczenie, pogodzenie się no i, że tak powiem, właśnie sukces w tej relacji. Pójście do przodu z taką lepszą energią, zostawienie tego, co niedobre za sobą i popłynięcie do przodu. Dla kochani, jeżeli jesteście właśnie singlami, no wygląda na to, że faktycznie tutaj jakieś spełnienie marzeń idzie w waszą stronę. To mam wrażenie, że ta osoba przyniesie koniec okresu singielstwa, ale też zakończenie takiego, trochę bym powiedziała, takiego cyklu karmicznego u Was, gdzie naprawdę spotykaliście jakieś takie niefajne osoby w swoim życiu, gdzie jakieś osoby wbiły Wam nóż w plecy, gdzie zostaliście zranieni, skrzywdzeni, oszukani i tak dalej, i tak dalej. Tak jakby, można powiedzieć, los się odwraca trochę. Ja wiem, że to nie jest koło fortuny, no ale jakby nie patrzeć, wisielec jest do góry nogami, więc coś tu się dla Was odwraca. I kochani, szczególnie jeśli wybieracie się w jakąś podróż w tym tygodniu, możecie tam poznać tą osobę, Ale mam wrażenie, bo mamy tą trójkę kielichów, że dla części z Was może to być ktoś z Waszego bliskiego środowiska. Więc jeżeli w tym tygodniu postanowicie zakończyć płakanie i żalenie się nad sobą i tak dalej, zakończyć jakiś etap w swoim życiu i wyruszyć być może z przyjaciółmi na jakąś podróż marzeń, albo choćby nawet na weekend za miasto, albo choćby nawet po południu gdzieś ognisko zrobić, posiedzieć, wiecie o co chodzi, to tam może się okazać, że po prostu jest ktoś, kto już od dłuższego czasu jest Wami zainteresowany i w końcu odważy się Wam to powiedzieć. Jedno jest pewne, czeka Was bardzo taki pozytywny czas, czas radości, czas spełnienia marzeń, czas świętowania, radowania się, randkowania, wspólne podróże jak najbardziej tutaj widoczne. To dla części z Was może być też związek na odległość, ale macie szansę poznać kogoś, kto naprawdę odmieni Wasze życie właśnie w tym tygodniu. No i tak jak mówię, kto przyniesie dużo słoneczka do Waszego życia. Oj, z tą trójką kielichów, dziewiątką kielichów jak najbardziej. Dobra, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. A tu mamy wisielca. Wisielec, kochani, czyli odpoczynek, odpoczynek. Wisielec może oznaczyć, że faktycznie gdzieś tam rezygnujecie z pracy na razie i tak dalej, bierzecie wolne i wyjeżdżacie wspólnie z rodziną, z bliskimi, ale wisielec też może oznaczyć, że będziecie potrzebować jakiejś separacji na chwilę od rodziny, od przyjaciół albo od jakiegoś konkretnego członka waszej załogi, że tak powiem, i będziecie potrzebowali gdzieś tam się zdystansować od tej osoby. Oczywiście wisielec też może oznaczyć spojrzenie z innej perspektywy, więc może na jakąś sytuację też spojrzycie właśnie z innej perspektywy. Zobaczmy, może na jakąś osobę. Dobra, zobaczmy. Sprawiedliwość, waga na horyzoncie, także tu może mieć znaczenie. Zobaczmy dalej. Król mieczy, bliźnięta waga, wodnik. I księżyc, rybeczki. Królowa pentakli. Król pentakli. Kochani, no tak jak mówię, moje single, ktoś z waszego bliskiego otoczenia może być waszym idealnym partnerem. Idealnym partnerem dla was. Lew jeszcze się pojawił, więc może to być też lew. Ale król, królowa pentakli dla mnie to jest fajna para. Ktoś taki karmicznie dobry dla was, kto też jest po przejściach i kto się może wtajemniczo was kochać. Podkochiwać, że tak powiem, w tajemnicy. No i ta osoba wyjdzie, mam wrażenie, z ukrycia właśnie w tym tygodniu. Więc tutaj ważne, żeby właśnie pozostać szczerym z samym sobą i wobec też tej osoby i zobaczyć być może do czego to doprowadzi. No król, królowa pentakli, tak jak mówię, fajna, fajna relacja. Ale odbiegając od miłości, ponieważ miłość była tu. Kochani, co tu jeszcze? Wiecie co? Mam wrażenie, że może chodzić o jakąś waszą parę. W sensie z waszych znajomych, z waszych bliskich. I mam wrażenie, że może wyjść tutaj jakaś tajemnica, że ktoś idzie, że ktoś Albo się rozstaje, albo że ktoś zarządza jakąś separację w swoim związku. I to mogło być tajemnica, to mogło być ukrywane, ponieważ no, wygląda na to, że tak na pozór jest to bardzo, bardzo dobra para, tak? Wręcz idealna para. Więc możecie mieć kogoś takiego w swoim otoczeniu, w środowisku przyjaciół bliskich, kto się wydaje po prostu idealną, cudowną parą i w ogóle, że oni nigdy nie mają problemów, kłopotów i tak dalej, świetnie do siebie pasują. A tymczasem mam wrażenie, że tutaj jest dużo mocowania się ze sobą wewnątrz tej relacji, której nie dostrzega zewnętrzne środowisko. No i tutaj jakaś tajemnica wyjdzie na jaw, przez co właśnie mówię, ta relacja może dojść do takiego zawieszenia, wręcz separacji, wręcz rozstania, ale Wy też spojrzycie też na tą sytuację z innej perspektywy, ponieważ to będzie dla Was takie zaskoczenie, że nagle właśnie ktoś Wam doniesie, ty słuchaj, rozstajemy się, albo nie wiem, jesteśmy w separacji, albo wyprowadziłam się, potrzebuję trochę czasu, tam muszę się zastanowić nad tymi rzeczami, a Wy stwierdzicie, co? Jak to w ogóle jest możliwe, tak? Także to będzie dla Was takie zaskoczenie, duży szok, że tak powiem, duży szok dla Was. No ale kochani, może właśnie o to chodzi, żeby tutaj po prostu być wsparciem dla bliskiego, dla przyjaciela, dla przyjaciółki, dla kogoś, kto jest dla Was ważny, właśnie w takim też trudnym czasie, bo to będzie trudny czas dla tej osoby, jakby nie patrzeć, tak? Szczególnie jeśli zdecydują się na rozwód, rozstanie, a byli na przykład gdzieś tam długo ze sobą. To nie są łatwe sytuacje. Tym bardziej mam wrażenie, że Wy też z tą dziesiątką mieczy też przeszliście nie jedno, więc też będziecie w stanie, właśnie mówię, wejść w buty tej osoby i ją zrozumieć gdzieś tam od środka. Także w tym tygodniu możecie się dowiedzieć tutaj, że jakaś z Waszych takich idealnych par wśród znajomych, bliskich, no wcale nie była taka idealna. To też może zmienić Wasz punkt widzenia, kochani, a propos właśnie miłości, związków, jakichś tam relacji, tak? Może Wam coś uświadomić w tym tygodniu. Mhm. Dobra, zobaczmy co w pracy i finansach. Praca, finanse, rycerz mieczy, szybka akcja, poszerzanie wiadomości, uczenie się, dowiadywanie się różnych rzeczy, jakieś informacje. Rycerz mieczy też czasami może oznaczać, kochani, kłótnie, więc uważajcie tutaj na temperament, nie wchodźcie w niepotrzebne konflikty. Rycerz mieczy oznacza szybką akcję, czyli coś przyspieszy w tym tygodniu. Będzie się dużo działo, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. No i wygląda na to, że trzeba będzie to wszystko ogarnąć. Także tutaj też nie idźcie na łatwiznę, żeby coś nie spierdzielić, że tak powiem, po drodze. Jeżeli macie jakieś obowiązki, to zróbcie to od początku do końca, a nie starajcie się, że tak powiem, nie wiem, pomijać jakichś tam punktów, żeby było szybciej, żeby było łatwiej. Jakoś tak mi się to skojarzyło. Zobaczmy tego rycerza mieczy. Co tu jeszcze? Król pentakli. Dziękuję. Siódemka kielichów. Królowa mieczy. A nie, to jest paź mieczy, przepraszam, paź mieczy. I szóstka kielichów.
No, z tą siódemką kielichów dla mnie i właśnie rycerzem mieczy i z tą siódemką mieczy waszą ogólną energią, no to jest trochę taka energia właśnie, żeby uważać, uważajcie na takie myślenie, co zrobić, żeby się nie narobić, zakombinować, żeby sobie ułatwić robotę i żeby przy tym jeszcze właśnie dobrze zarobić. Uważajcie na taką energię. Tutaj ważne jest, żeby działać spokojnie, statecznie, według swojej stabilizacji, nie bujać za bardzo w obłokach, tylko skupić się na faktach. Paź mieczy tutaj jest ważną informacją dla Was, że być może są jakieś informacje, o których nie wiecie. Szóstka kielichów, może warto tutaj zapytać kogoś bliskiego albo kogoś, kto jest ważny dla Was, może ktoś, kto się na tym zna konkretnie. Gwiazda, no może ktoś właśnie, kto jest szpecem w jakiejś dziedzinie, kto pozwoli Wam ogarnąć jakąś sytuację, ale zgodnie z prawem i wiecie, no żeby wszystko grało, tak? Bez żadnych takich kombinacji. Nie bujajcie w obłokach, tylko kierujcie się w tym tygodniu, jeśli chodzi o pracowe sprawy, informacjami i no i taką rozwagą, bym powiedziała, rozwagą, żeby osiągnąć coś, żeby spełnić jakieś swoje marzenia. I As Pentakli na spodzie świadczy o tym, że tutaj pojawią się jakieś nowe możliwości dzięki temu, że dzięki temu, że załatwicie wszystko zgodnie z planem, starannie, dowiecie się jakichś nowych rzeczy, tak? Będziecie się kierować, mówię, głową, a nie kombinatorstwem, tak? <laughs> To właśnie to tak odbieram. To dzięki temu właśnie spełnią się jakieś Wasze marzenia i mówię, pojawią się nowe, nowe możliwości na stabilizację, być może na jakąś zmianę, na jakieś nowe drzwi się przed Wami otworzą. Miśka, co Ty kombinujesz z tym kartonem? Przepraszam Was bardzo. Patrzcie na głupka. <laughs> Wlazła do kartonu. Niuniu. Pięknie wyglądasz. No właśnie, tak, to jest kot. Kto ma kota, ten ogarnia, o co chodzi. Ale nie mogła się wgramolić na początku, dlatego tak kątem oka patrzyłam, co ona w ogóle robi. O Boże, masakra. Dobra, rada dla Was, kochani. Dwójka pentakli. Zachowajcie równowagę we wszystkim, co robicie. Zachowajcie równowagę pomiędzy życiem osobistym a pracą, pomiędzy wolnym a obowiązkami, pomiędzy rodziną a przyjaciółmi, pomiędzy, wiecie, różnymi aspektami. Ale też pamiętajcie, żeby być bardziej elastycznym. Otwórzcie się na pomoc innych, otwórzcie się na nowe możliwości. Jeżeli coś nie jest dla Was jasne, zapytajcie się, nie kombinujcie po raz kolejny. Otwórzcie się na nowe współprace z innymi, na nowe osoby, które wkraczają w Wasze życie. Być może na jakieś dodatkowe źródło dochodów, też coś takiego tutaj się może pojawić. Ale mówię, przede wszystkim zachowajcie balans w każdym aspekcie swojego życia. To będzie tutaj dla Was bardzo istotne. Zresztą zawsze jest istotne, no ale widzę, że w tym tygodniu, skoro karta taka wyszła szczególnie. Dobra, zobaczmy jeszcze zwierzaczka dla Was.
O. No, mamy gęś. Wewnętrzna wiedza. Pięknie. Jesteś odważnym podróżnikiem. Twoja dusza, chciałam powiedzieć twoja soul, <laughs> twoja dusza zna drogę. Bądź odważny, pewny siebie, a osiągniesz swój cel podróży, tak? Lojalni przyjaciele są zawsze z tobą. Dokładnie. Tutaj ta przyjaźń będzie bardzo ważna w tym tygodniu. Możecie liczyć na swoich przyjaciół. Nie martw się, jesteś błogosławiony. Pozwól sobie latać. Przepięknie. Dobra, kochani, to co? Jeszcze pytanie i odpowiedzi. Jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie numer 1, 2 lub 3, a ja już losuję Wam odpowiedzi od naszych kochanych aniołków. 1, 2 i 3. Dobra, mamy wszystko. Mam nadzieję, że wybrane. Jak nie, to zatrzymajcie sobie filmik. Odsłaniam. Odpowiedź numer 1 brzmi: wybierz nowy kierunek. Odpowiedź numer 2 brzmi: podejmij działanie. I odpowiedź numer 3 brzmi nie. I to z wykrzyknikiem nie. Dobra, to by było na tyle, kochani. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie. Jeszcze raz 100 lat, 100 lat, wszystkiego najlepszego, kochani. I życzę Wam udanego tygodnia. Buziaki. Pa, pa.